Zapraszamy na scenkę pod tytułem Przyjaciele.
Zapraszamy na scenkę pod...
Spotkanie, no, bo nie wiadomo, jak to się rozegra, czy wy się nie pokłócicie, bo to jest improwizacja, nikt nic nie ustalał wcześniej.
Spotkanie.
Nigdzie nikogo nie ma. Jestem sam, samotny. Schowam się do tej jaskini. Pada deszcz. Idę do swojej jaskini. A ktoś idzie, kryje się, kolce.
Bo nikogo tu nie ma.
Ciekawe, co dzisiaj mi ktoś upolował.
Na, na środek, Rozalka, na środek.
Kim ty jesteś?
Gdzie ty?
Czemu się wkradłaś do mojej jaskini?
I bardzo proszę, żeby się trzecia postać pojawiła.
Skąd wiesz, że jestem dziewczyną? Jestem chłopakiem.
Dzień dobry.
Maksio.
Kim Gryfem!
Jesteś w ogóle?
A!
Zostaw mnie, kim ty jesteś?
Gryfem! A masz, a masz, a masz!
Kim ty jesteś?
Gryfem! On wybucha!
Kim ty jesteś?
On wybucha!
Kliperem.
On wybucha!
I, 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 i.
A! A!
A w ogóle jak ty się nazywasz? Jak wy się nazywacie? Ja Lili.
A ja kole, ko, kolczyk.
A chcesz być na moim uchu?
Brawo! Tak! Wi, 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 wi.
A ty jak się nazywasz, ty, ty?
Ty, ty, gryf, bomba!
Bomba.
A!
To ty jesteś bomba atomowa, czy co?
Ale musicie jakoś zakończyć tą scenkę.
Ej, dobra, no to pa, siemka, siema, do następnego spotkania, bajo jajo!
Nie, stój, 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 stój. Dobra, see you nara.
Bajo jajo!
Baja.
No i pokażcie się nam i zróbcie papa.
Bajo jajo! Do widzenia!
O, tutaj, ale na górze pokażcie się.
Pa! Dziękujemy!
Dziękujemy.
<laughs>